Witajcie w kolejnym odcinku na kanale TeamAAS, a w dzisiejszym odcinku mamy testowanie Forda Mustanga. Każdy Ford Mustang w każdej wersji kosztuje 87 tysięcy. Tak one wyglądają. I tu od razu widać, że tu był uderzony, bo tu ma doczepiane. Tu był uderzony tak naprawdę z każdej strony był uderzony. Znaczy wiem, że nie był, tylko po prostu tak zrobiony mod. Odpalmy. Tutaj mamy takie fajne podświetlane. A teraz jeszcze zgaszę i odpalę, żebyście słyszeli, jak warczy. Można także otworzyć maskę. O, można też zamknąć maskę. Później jednym Fordem pojedziemy na testy, a teraz sobie pojeździmy tylko tak trochę. Tutaj każdy kolor ma inny kolor podświetlania. 260 maksymalna, bardzo szybko się rozpędza, co można zauważyć, trudno się steruje. I on jest taki niski, że często o krawężniki się zawiesza. Dobra, już tu stój. I to już jest czwarty odcinek tej serii. Ta seria się nazywa Testy. Jeszcze bym chciał w którejś serii stestować Ferrari. Może jakieś... nie Ferrari. Bugatti. A Ferrari może też chciałem powiedzieć, że może wzgram. Dobra, zostawmy tego Forda Mustanga, bo równolegle się nim nie zaparkuje. No, to by było na tyle z tym Fordem. <laughs> Zostawcie suba i lajka, bo na 100 subskrypcji będzie tygodniowe daily, a na 20 subskrypcji będzie seria z sadownictwem. Farming Simulator 19.
Tu też jest zwykły. A nie, tu jest taki biały. Był biały. Tu jest chyba... Tak, tu jest zwykły i tu się zaczynam powtarzać. Mi się ten niebieski podoba, więc teraz podgłaszam i jedziemy pojechać jak najszybciej.
I teraz będziemy się rozpędzali w linii prostej, bo teraz mamy trochę prostej. To się spróbujemy rozpędzić do maksymalnej prędkości. Tylko wyjedziemy za biogazownię. W ogóle nie wiem, po co przyjechałem przez tą biogazownię. Tak i tak tutaj się nie rozpędzę. Ale dźwięki ma fajne. I jeżeli chcecie zobaczyć odcinek, gdzie pokazuję wam wszystkie moje mody, nie to, że kupuję, tylko po prostu w sklepie pokazuję, a mam ich 174, to jeżeli taki odcinek chcecie, to zostawcie 5 łapek w górę. Ale poleciał. Ja przez przypadek zamiast W klikłem E i wysiadłem. Ale spokojnie, on i tak szybko się rozpędzi. Ale już było 200. Skręcaj! O. Do 260 będzie trudno się rozpędzić. By było trzeba wgrać chyba mapę, gdzie... Wow, ja nie patrzyłem na światła wcale. A jak ładnie podświetla. Dobra, zobaczmy, czy tylnie działają. Dobra, tylnie są jemne, a przednie? No więc, co tu dłużej mówić, kończymy ten odcinek.